Elektrotechnikę i informatykę. Tak jestem. Do przydanych rzeczy komputer używam, a nie do rzeczy indywidualnych. Nasza kochana wieś liczy teraz mieszkańców trzydzieści rodzin na stałe sto osób. We wsi większość stanowią prawosławni katolicy. Nas mieszka tu tylko osiem rodzin. Ale ten meczet utrzymuje muzułmańska gmina. To jest ponad stu Tatarów, którzy z tej wsi pochodzą, ale mieszkają w Białymstoku. Niektórzy mają domki letniskowe po dziadkach. Na razie w tym meczecie modlimy się tylko w piątki wakacyjne, bo mieszka nas dużo w domach letnich. No ale przyjeżdżamy z miast na święta dziewięć razy do roku i wtedy ponad sto osób się modlimy. U nas się mówi, że Kruszyniany, Bohoniki to Mekka, Medyna polskich Tatarów. I dla nas to jest miejsce ważne, bo tam pod górkę mamy cmentarz. A cmentarz jest czynny tutaj, w Bohonikach i Warszawie. Jak umiera Tatar w Szczecinie czy we Wrocławiu, to też go przywożą pochowa na tych trzech. To jest tak, jedna alejka, jedna rodzina z całej Polski. I u nas jak się pochowa, to się prochów nie narusza. Nie chowamy w te same miejsce. I u nas jak się wejdzie na sam szczyt, to można znaleźć kamień tysiąc sześćset dziewięćdziesiątego dziewiątego. I we wsi staramy się żyć w zgodzie, ale mamy duży problem. Mamy we wsi święta katolickie, prawosławne, muzułmańskie, nie ma kiedy pracować i ludzie się. Bo nawet jak sąsiad nie zaprosi, to nie wpada piłować drzewo za płotek. Trzeba uszanować. I nasz meczet jest z tysiąc siedemset osiemdziesiątego drugiego roku, ma dwieście lat. Nie ma ten meczet strzelistych minaretów do nieba, przypomina cerkiew na planie krzyża. Tatar żołnierz nie umiał budować, zlecił roboty miejscowym, a ci wykonali, jak kronika mówiła, na podług nieba i zwyczaju polskiego. I dwanaście lat temu oba meczety z cmentarzami uzyskały status pomnika historii. Każdy meczet ma dwa elementy. Nisza, mihrab. Nisza wskazuje kierunek modlitwy na Mekkę, w stronę Kabby, w stronę świątyni Abrahama, pierwszej świątyni wiary Boga. I tu się modli imam, a wierni równymi rzędami modlą się w stronę Mekki. Te schodki to minbar, kazalnica. Duchowny stoi na górze i twarzą do wiernych mówi kazanie. Kazanie jest po polsku, a modlimy się po arabsku, bo przetłumaczony Koran to interpretacja. Teraz nasze dzieci w Białymstoku chodzą do jednej podstawówki na dwie godziny lekcji religii w sobotę, uczą się zasad wiary i czytania po arabsku. Nas jest zbyt mało, żeby w każdej szkole były oddzielne lekcje religii. I tu się modlą mężczyźni, a kobiety za firanką z tyłu oddzielnie w drugiej sali, żeby się nie rozpraszać w czasie modlitwy. Jak to Pawlak mówił, z przodu młoda usiądzie, to chcą gniazdem schodzą, myślami zgrzeszysz. U nas pokuszenia nie ma. I na ścianach wiszą muhiry, cytaty z Koranu. W islamie wizerunki ludzi, zwierząt są zakazane, bo się czci Boga, a wizerunku Boga nie ma. Tu na zielonym tle wyznanie wiary, tak zwana szahada. Nie ma Boga oprócz Najwyższego, a Muhammad jest jego wysłannikiem.
Muzułmanie wierzą w jedynego Boga, Tora, Psalmy Dawidowe, Ewangelia i Koran to święte księgi. My wierzymy w proroków, ale nie mamy świętej Trójcy. Wedle muzułman nie powinno się proroka Jezusa nazywać Synem Bożym. Boga nikt nie zrodził, nikogo nie mógł zrodzić i nikt jest mu równy. Pan Bóg nie czyni różnicy między posłańcami. Wierzymy w anioły, sąd ostateczny i przeznaczenie. Nie ma spowiedzi. Jeden anioł spisuje dobre uczynki, drugi złe i Bóg osądzi. Pan Bóg na sądzie ostatecznym położy uczynki na szalki wagi. No zasady proste, jak człowiek zrobi zły uczynek żonie, to trzeba zrobić dobry uczynek żonie i teściowej, żeby myśleć o raju. Więc droga do zbawienia możliwa, ale trudna. No i muzułmanin ma pięć obowiązków. Szahada, wyznanie wiary, hadż na zdjęciu, pielgrzymka do Mekki. Trzeba odbyć jak zdrowie, finanse pozwolą. Mój brat starszy był, ja jeszcze nie. Trzeba się pięć razy dziennie modlić, pościć w miesiącu Ramadan. No i ostatni obowiązek jałmużna. Przynajmniej dwa i pół procent bogactwa przekazuje się biednym. Imam stojący na przedzie ma rodzinę, pracuje. Nasz duchowny, mój rówieśnik, mieszka w Białymstoku, ma żonę, trójkę dzieci, jest kierowca autobusu M P K. A święta z tureckiego nazywają się Ramadan Bajram, zakończenie postu, święto trzydniowe. Pierwszy dzień modlitwą, dziękujemy Panu Bogu za post. Po modlitwie składamy sobie wtedy życzenia. Dzieci się obdarowuje pieniążkami, słodyczami. Spotkania rodzinne, a my mamy Tatarzy własny miły zwyczaj, bo wynajmiemy wtedy restaurację w Białymstoku i bawimy się na balu tatarskim. Duża zabawa do białego rana. Można się pobawić, a tak uczciwie powiem, to się młody Tatar może rozejrzeć za drugą połówkę życia. To się trzeba skupić, na balu trzeba się rozejrzeć. Drugie święto to Kurban Bajram, cztery dni, święto ofiarowania, na pamiątkę proroka Abrahama, który chciał ofiarować syna. Jeśli jest ofiarodawca, to się na placach ubija wtedy byki, barany i się dzieli mięso wśród biednych. Mamy dzień pokuty. Modlimy się po zachodzie słońca na rozpoczęcie postu, to zapośnik. piętnasty tarawih w połowie postu wieczorem. Mamy wtedy wspólną kolację parafialną. Noc przeznaczenia, Nowy Rok i dzień narodzin proroka. I wtedy tu się spotykamy. A nasz w ostatnim spisie powszechnym to wyszło w Polsce ponad cztery tysiące osiemset, z czego około połowy na Podlasiu. Pomimo wszystko to jak małe miasteczko, by się prawie wszyscy znamy. Więc jak na wspomniany bal tatarski przyjedzie chłopak ze Szczecina. Pytajcie dziewczynę Supraśli, ja się dziewczynie spodoba. Babcia dziewczyny Supraśli wykonuje dwa telefony do kuzynów na zachód Polski, kuzyni do kuzynów i na trzeci dzień wiadomo, co to za chłopak. Wywiad działa doskonale, szybko. Nic się nie ukryje dla dobra w dusi. To taka mała społeczność.
Najwięcej sześćset Tatarów mieszka nas w Białymstoku i mamy w Białymstoku dwa zespoły. Dorośli dzieci tańczą, śpiewają piosenki. Około setki w stolicy, a ponad dwustu w Trójmieście to jak inni Polacy, repatrianci z Wileńszczyzny po wojnie. Szczecin, Gorzów, Trzcianka, Piły czy Wrocław to repatranci z Białorusi. Tatarzy się czuli Polakami i dwa tysiące przyjechało na ziemię zachodnią. Część się wymieszała, duża część zjechała do Białegostoku. Ale w większości Tatarzy zostali. Na Litwie mieszka dzisiaj trzy, a na Białorusi pięć tysięcy. Często kuzynów mamy za granicą. Moja mama pochodzi z Kruszynian, a tata z Horodyszcza, spod Nowogródka. Babcia z braćmi z dziećmi przyjechała do Polski najpierw do Gorzowa, ale mojej babci siostra została i mam także rodzinę na Białorusi. I my nazywamy siebie polskimi Tatarami. Nam została religia, tradycja, kuchnia, a językiem nie mówimy trzysta lat. W domu mówimy po polsku. A historyk, politolog, pan profesor Selim Hazbiewicz napisał wierszyk pod tytułem Tatarski sen o naszej tożsamości. Mieszka we mnie Polak i Tatar. Jeden nosi maciejówkę, drugi krymkę. W snach szable, a oszo tak samo. Szalony poezją na stepach Kipczaku, tatarską szablą walczę o Wielkopolskę. Wilcze futro z litewskich lasów na obu leży tak samo. Zapraszam za dziesięć minut Państwa na początek. Tak będzie wygodniej dla Państwa. Nie ma co się skradać, od początku najlepiej. I my, Tatarzy w Kruszynianach, jesteśmy od dwunastego marca tysiąc sześćset siedemdziesiątego dziewiątego roku. Król Jan trzeci Sobieski nie ma czym zapłacić Tatarom za służbę, nadał ziemię i przeniósł czterdzieści pięć rodzin wojskowych z Litwy. A wsie pod Wilnem powstawały w czternastym wieku. Uciekali z powodu wojen domowych i byli przyjmowani na służbę. Pod Wilnem jest do dzisiaj taka wieś z meczetem Sorok Tatary z tysiąc trzysta dziewięćdziesiątego siódmego. Było to osadnictwo wojskowe. Nie płacą podatków, ale w zamian każda rodzina musi wystawić żołnierza i było sześć chorągwi w wojsku litewskim. No też bym wolał teraz brata oddać do wojska, nie płacić podatków, ale nie ma takiej możliwości. Pozwolono się żenić z miejscowymi kobietami, a dzieci wychować w islamie. Jako żołnierze stali się szlachtą z prawem do sądu, broni, służby. My akurat z tej wsi to mamy ładne polskie wspólne nazwiska. Nazywamy się Murawski, Popławski, Bogdanowicz, Talkowski, Kalecki, Jasiński, Aleksandrowicz. Ale są nasze, na przykład od imion Achmatowicz, Abrahimowicz, Ryzwanowicz. Męczennik za wiarę Szachid Szachidewicz. Tytuł książęcy Murza Murzicz. Od nazwy rodu Asanowicz. Od herbu Półtorzycki. To kilka naszych. A imiona to mamy tureckie, arabskie. Selim, Bekir, Fatiba, Tamerlan, Dżaneta. Więc jak będzie Tamerlan Popławski, to imię daje do myślenia. Ja się nazywam Dżemil Gębicki, więc nazwisko też polskie. Biskupi z Poznania to nie rodzina.
Ale mamy też imiona starotestamentowe. Adam, Ewa, Maciej, Jakub. To jedno pisze po polsku, a drugie po turecku. Jest Józef to Jusuf, Maria to Miriam, a z Aleksandra możemy na przykład Ali. A najciekawsze to jest Mustafa, bo każdy myśli, że to egzotyczne imię, to odpowiednik Stefana. I w wojnach polsko-tureckich trzeba walczyć z Tatarem krymskim. Jak w bitwie pod Chodowem Tatarzy z Krymu pytają polskich, dlaczego zabijacie braci swoich? To Tatarzy z Polski odpowiadają, ani Bóg, ani prorok nie każe wam grabić ani zabijać, a nam być niewdzięcznymi. Pokonujemy was nie jako braci swoich, ale hultajów. I pułkownik Samuel Murza Krzeczowski z Kruszynian uratował życie dla króla pod Parkanami. A Jan trzeci Sobieski odwiedza wieś, jak jedzie na Sejm Grodzieński z powrotem w tysiąc sześćset osiemdziesiątym ósmym roku. I Tatar był kiedyś żołnierzem, Tatarki zajmowały się ogrodnictwem, a mężczyźni garbarstwem. W P R L u na Podlasiu było dużo zakładów garbarskich. Można tak z przekąsem powiedzieć, że Tatarzy generalnie w historii Polski garbowali skóry na różne sposoby. I na cmentarzu opuszczonym w Studziankach w województwie lubelskim jest pochowany generał powstania kościuszkowskiego Józef Bielak, a pułkownikiem pod Masiowicami przy Kościuszce był Mustafa Achmatowicz. Tu jest nagrobek z Port Arthur, bo car także przyjmował na służbę. A przed wojną ze spisu dwudziestego pierwszego roku za Tatarów się podało pięć i pół tysiąca. W drugiej Rzeczpospolitej było dziewiętnaście gmin, siedemnaście meczetów i dwa domy modlitwy. A najwyższy duchowny mufti Jakub Szynkiewicz mieszkał w Wilnie. A teraz na Białorusi Litwie z tych meczetów zostało sześć. I mamy w Warszawie ulicę Tatara Aleksandra Sulkiewicza. To bojownik socjalista, towarzysz broni, przyjaciel Piłsudskiego. Pomógł dla Piłsudskiego uciec ze szpitala z Petersburga. Razem organizowali akcje bojowe, zginął na Wołyniu, pochowany z honorami państwowymi na Powązkach. I po drugiej stronie muzeum można obejrzeć nasze mundury. sześćsetosobowy pułk jazdy tatarskiej wyprawił się na Kijów i bronił Warszawę pod Płockiem. Do stu osiemdziesięciu został rozwiązany. No a w trzydziestym dziewiątym roku przeciwko Niemcom walczył szwadron jazdy tatarskiej trzynastego Pułku Ułanów Wileńskich. Wyruszyli z Nowej Wilejki, kilku dotarło do grupy Polesie. No ale co nasze nagrobki na Monte Cassino, w Tobruku, w Katyniu. Muzeum jest mundur z Brygady Maczka. Więc jak ktoś nam zadaje teraz pytanie, czy my się czujemy Polakami, to odpowiadamy, że się nie czujemy, my Polakami jesteśmy. I najbardziej o wspólnej historii to mówi pochodzenie słowa ułan. Ułan to właśnie po tatarsku oznacza młodzieńca. Z tych pierwszych chorągwi z Litwy jedną nazywano łańską, bo Tatarzy mieli nazwisko Łan. A że była to najlepsza chorągiew, to pisano w uchwałach królewskich tworzyć oddziały wedle mody łańskiej.
Jest lekki jeździec ułan z buńczukiem, z buławą z osiekojskim z lanca to żołnierze na wzór Tatarów. Tak naprawdę to na początku pod okienka to przebywali Tatarzy. Innych malowanych dzieci nie było. To taka historia w pigułce. I my dzisiaj mamy w religii trzy uroczystości. Ślub, nadanie dziecku imienia i pogrzeb. Ślub jest umową. My Tatarzy to przeważnie śluby bierzemy w salach weselnych przed zabawą. Świadkami są mężczyźni. Na początku pan młody z tatą i ze świadkami modli się w domu. Na stole stoi chleb, woda i sól. I tak żegna dom rodzinny, okrążają z nimi trzy razy stół, trzymając się rękoma. Później nasz pan młody przyjeżdża do domu pani młodej i panią młodą w czasie głośnych targów od różbantek wykupuje za słodycze. Kilkadziesiąt bombonier trzeba ofiarować, bo słodycze to symbol bogactwa, bo na stepach cukier był na wagę złota. U nas para młodych stoi na skórze barani, to ma przynieść szczęście, bogactwo, a na stole leży Koran i sadoga, ofiara ze słodyczy. Na początku się wspólnie modlimy. Nasz duchowny mówi, żeby żyć w miłości, w zrozumieniu, wychować dzieci w islamie, odnosić się dobrymi słowami do starszego pokolenia i opiekować się rodzicami. Nasz duchowny mówi, że trzeba być wyrozumiałym wobec swoich rodziców do końca życia tak, jak oni byli wobec nas, jak my się byli małym dziećmi. Przed przysięgą prosi, żeby pani młoda przykryła twarz welonem. Mama Zacharemia przykrywa welon. W czasie przysięgi objęcie rękoma, kciukami ku sobie. Po modlitwie przysiędze mama odkrywa welon, to duchowny podaje, młodzi nakładają obrączki. Wpisują się do księgi, podpisują się świadkowie. A na końcu wszyscy goście modlą się za szczęście młodej pary i świadkowie dzielą te słodycze w podziękowaniu za modlitwę. A później mamy wesele. I nasz Tatarów jest mało, więc wesela są duże. Jak się zjadą dwie rodziny po sto osób, to jest okazja do spotkania. I trzeba wziąć i tak ślub cywilny, bo nie ma umowy z państwem. Azan jest w domu, imam przyjeżdża do domu. Mama dziecko przed pierwszą modlitwą rytualnie obmywa, ubiera, kładzie na kożuszku. Obok dziecka leży Koran, sadoga ofiara ze słodyczy i tort. Przy stole jest imam, są rodzice, są azanowi chrzestni. Duchowny intonuje azan, nawuje dziecko na pierwszą z modlitw. Później odmawia modlitwę i kamę o jedności Pana Boga, trzymają dziecko za palca wskazującego prawe rączki, żeby pamiętał, że Bóg jest jeden. Szepcze do uszka szahadę, wyznanie naszej wiary, mówi modlitwę kizmet, żeby się w życiu kierować świętymi księgami. I duchowny trzyma dziecko kciuka prawe rączki, powtarza imię. Mówi na przykład Maciej, pamięta imię swoje do dnia zmartwychwstania, bo takie imię będzie wezwane przed oblicze Boga. A na końcu modlimy się za szczęście dziecka, a zanowi dzielo słodyczy wcięcia w domu. To takie małe, kameralne.
Na pogrzeb wygląda tak. Osoby wynajęte zmarłego obmywają i przygotowują, a zmarłych zatyka się otwory i zawija się płótno lniane, wiąże słupy na końcach. Zmarły leży w domu pogrzebowym na spodzie trumny w całunie przykryty suknem. U nas zmarły zakryty, nie oglądamy po śmierci. Wieczorem paru duchownych modlą się Koran nad nim. Goście się wtedy przychodzą pomodlić, a rodzina robi na ofiary bułeczki z rodzynkami, takie placki dżajma albo taką halwę. Zmarły się z domu pogrzebowych po dwunastej wyprowadza. Tam właśnie z tyłu z Centrum Kultury są takie witraże, to jest sala pogrzebowa za jedzeniem. Na cmentarz przywozi się w trumnie, a do grobu się wyjmuje, opuszcza w samym całunie. Tatarzy rozwijają w grobie jeszcze takie taławary, zwoje modlitewne, a zamiast trumny kładamy daszek, takie naturalne deski na około metr pionowo z jednej strony grobu, tak z kosem i po bokach, taki daszek nad. A zmarły leży, że pochyla mu się głowę w prawą stronę Mekki, akurat Mekka na południe, u nas tak nogami na wschód. Jest modlitwa, każdy przysypuje po trzy garści piachu, a na końcu modlitwa kończąca, rodzina dzieli to ofiarę. Myśmy kiedyś mieli tylko siadanie przed wyjazdem na cmentarz, a teraz prawie wszyscy po pogrzebie na obiady zapraszają. Ale u nas czterdzieści dni po śmierci, za pięć minut tak będzie można zwiedzić, ale u nas czterdzieści dni po, rok czasu po i na kolejnej rocznicy w domu wieczerza, wspominki. Spotkanie rodzinne w domu z modlitwą za zmarłego, uroczystym obiadem i dzieleniem ofiary na wspomnienie. Nawet jak ktoś nie mógł przyjechać na tę wieczerzę, rodzina te bułeczki sama zawiezie, żeby spożywać swoją zmarłego przywiozła na pamiątkę. I my na grobach sadzimy kwiatki, a nie stawiamy zniczy, bo wedle nas to czczenie ognia zwyczaj pogański, kult ognia. No ale w dobrej wierze postawi sąsiad rodziny mieszana, to się szanuje i stają. I my do roku czasu układamy takie z kamieni podobne do tych zabytków, tu takie świeże dwa są, a po roku czasu przygrywamy takie współczesne nagrobki z wierzchu. I te właśnie zabytkowe i te z kamieni tymczasowe są tak ułożone. Mały kamień nogi, duży głowa, w tym tymczasowej to deseczki, ale że Bóg jest jeden, to się używa liczb pierwszych nieparzystych. Więc my układamy trzy albo pięć rzędów kamieni pięter, a w rządku im układa liczbę pierwszą, bo Bóg jest jeden. To nie typ przypadkowa. I kiedyś były napisy z zewnątrz, bo Tatarzy mawiali, że jak dusze wstają, żeby anioły z nieba mogły przeczytać. A po wojnie przez polonizację przeniosły się do wewnątrz, a teraz często uczymy obyczaństwa, napisy z jednej i z drugiej strony. I no i mamy taki ostatni zwyczaj miły dzieciom. Chce Tatar w piątek albo święto w meczecie ofiarać modlitwę na rodzice święci blisko są modlitwę, za pomyślność gminy, babcia z egzaminu wnuczka, wnuczek za zdrowie babci. A też na meczetu w tej intencji na ofiarę przynosimy dobre słodycze, stawiamy to z przodu. Po głównej modlitwie duchownej modli się w tej intencji, my modlimy się razem, a później ta osoba to dzieli. To jest obyczaj, jesteśmy braćmi. Jak święta przyjdzie tu sto osób, a co trzecie modlitwę ofiaruje, to są trzy rzędy dobrych słodyczy. Jak się przypomnimy, że ciebie tu na placu dzieli, to człowiek normalnie z reklamówką słodyczy wraca do domu. Dzieci czekają na powrót tatusia z meczetu.
Czy cukrzyków mamy więcej, to tego Państwu nie powiem. Jak były małe dzieci, to zjadały rzeczy lepsze. Padniki Siker w marcu, że w czekoladzie, że ma śliwkę w czekoladzie. My to tylko Michałki z galetkami zostawały. Ale jak dzieci były niegrzeczne, miały zakaz na lody i inne słodycze, to Michałki z galetkami też ginęły. Bo to jest ofiara tego i zakazać nie wolno. Więc nas zakazy w sobie nie działają. Więc na bezrybu i rak ryba w takiej sytuacji tej Michał był dobry mistrz, więc dużo je spotkałem. No i to są nasze obyczaje. Jak u nas na święta się trafią turyści, a my tu dzielimy słodycze, to turyści też się dzielą i biorąc te słodycze, dziękują nam za to. A u nas się składa życzenia i się za to nie dziękuje, bo to jest podziękowanie tobie za modlitwę w drugą stronę. Czyli my dziękuję nie mówimy. A taka ciekawostka. I tu po wojnie było mieszkańców trzystu stu Tatarów, ale wyjeżdżali do Białegostoku Sokółki za pracą. A teraz po dwa tysiące roku właśnie wnukowie, potomkowie wracają i remontują domki po dziadkach. W dziesiątym, dziewiątym były dwie rodziny, jedni dziadkowie umarli, a siedem rodzin wróciło. A nam się w wspólnocie udało wykarczować cmentarz, czy budować Centrum Kultury Tatarskiej. Historia koło się toczy, wieś odżyła. To nasza ojcowizna. Proszę bardzo. Poproszę o pytanie.